Gołąbek pocztowy z obrączką, może się uda odczytać. Nasz gołąbeczek podróżniczek jest po lewej stronie. Jest z Olsztyna, z tego co dobrze zauważyłam. I ma coś, jakąś nitkę lekko mu się wokół nóżek zaczęła plątać. Ale mam nadzieję, że nie będzie za dużo łaził, tylko po prostu doleci do domu i jego właściciel się nim zajmie i mu to wyplącze. Także dla pana lub pani, który jest opiekunem tego gołąbka, serdeczne pozdrowienia i proszę dbać o niego, gdy wróci. Kolację już zjadł. Dostał słoneczniczka. Tu obok jest kałuża, po drugiej stronie ulicy jest wanienka z wodą. Także jest też szansa, że się napije. Tu na pierwszym planie mamy naszego gołąbeczka, samczyka z Olsztyna, tego szpaczka. Także pozdrawiamy pana właściciela, pozdrawiamy samiczkę, która na niego czeka. Gołąbeczek tutaj się pożywia, żeby miał siły na powrót. Dzisiaj tutaj przeszła potężna burza z ulewą, także gołąbeczek przy okazji się wykąpał. No i teraz je obiadek. Usypałam słonecznika i groszki. On chyba woli słonecznika. I widać, że ma mega apetyt. No śliczny gołąbeniek. Gołąbku, pamiętaj, że tam samiczka na ciebie czeka. Ale jeśli tutaj, wiesz, jest ci dobrze, no to tutaj o ciebie zadbamy tak długo, jak będziesz chciał tu zostać. Ale weź tak. Pamiętaj, że żona czeka. Zaraz będzie dokładka, bo już wszystko wyjadłem. O, wcina gołąbeczek. Wcina. Tu jest takie miejsce bezpieczne, że się można przed deszczem schronić. Także on na pewno tutaj razem z gołąbkami już się chowa, jak chce. Są takie zadaszenia. Także dobre miejsce dla gołąbka. Ja tu też obok wystawiłam poidełko. Wczoraj wlałam wodę, dzisiaj się samo tutaj od deszczu uzupełniło. W razie potrzeby będę jeszcze uzupełniać. Jeśli tylko oczywiście będę na miejscu.
Tak czy siak, niedaleko tutaj jest kanałek. Też sprzedawcy podlewają kwiatki, warzywka, także zawsze jakaś woda jest. I co ptak najadł? No jadł się ptak. Czy nie? Jeszcze? Jeszcze? No dobra, będzie zaraz jeszcze. Już się najadł i już usiadł na daszku. No to do zobaczenia, gołąbeczku. Chyba że wrócisz do domku jutro. Ale jak nie, to ja jutro cię odwiedzę znowu. Kolejny dzień, dziś niedziela. No i jest znowu nasz gołąbek pocztowy z Olsztyna, który się tutaj zatrzymał. No widać na dłuższą chwilę. Sypałam takie połowy groszków, to on w tym nie gustuje. Ale teraz posypałam słonecznika z mieszanką dla gołąbków. No to tutaj zapewne aż mu się uszy trzęsą. Chociaż my tych uszu nie widzimy. Zaraz będzie dokładka. No jest szpaku śliczny. Gołąbeczek z plameczkami na szyjce. Na łebku dołączył. Piękny taki. No a szpaku jest i objada się. Co, szpaczku? Jaki on fajny jest, odważny. On chodzi do mnie tak bliziutko, fajny. Dobra, szpaczku, to słuchaj, to leci dokładka. Kolejny dzień, dziś poniedziałek, a gołąbek pocztowy nadal na posterunku. Znowu dostał słonecznika wraz z kolegami. Także nabiera sił. Ciekawe, czy jutro też będzie. Może po południu go odwiedzę. No, trzymaj się, ptaszku, jedz sobie na zdrowie. Dobra, kolejna porcja jedzonka poleciała. Gdyby pan właściciel był ciekaw, to pokażę. Takie coś. Tu jest tak, połowa to jest słonecznik, a połowa to jest taka karma bez kukurydzy i pszenicy. Kampol. No ale ma apetyt. Ojej, ale ma apetyt. No ale dzisiaj chłodno. Padało. Przychodzą burze. Także niech sobie gołąbeczki pojedzą. A zwłaszcza ten kolega, bo długa droga do domu jeszcze przed nim. Z Warszawy do Olsztyna. Pytanie, kiedy się na nią zdecyduje. No ale lepiej, żeby dobrze się najadł, zanim zdecyduje się na powrót.
A tu mamy kawkę z obrączką, która dołączyła do drużyny. A tu jest nasz bohater. Sobie je. Cóż za znajomość, zaobrączkowana kawka i zaobrączkowany gołąbek. Sama elita. No i tak kolega Szpaczek chyba w groszkach niezbyt gustuje. Chociaż nie, wszystkie małe nasionka wyjada. Kardy już poszło, proso poszło. No, podszedł i szuka więcej. Jaki słodki gołąbek. No, kolego. No, dojadaj te ziareneczka, dojadaj, to będzie dokładka jeszcze. Tak? Zrobimy dokładkę. Cudny. Oto nasz pocztowy gołąbek. No i dziś nasza gwiazda gołąbek pocztowy się na razie już nie pojawił. Tutaj pan, który kwiatki sprzedaje i się zna też na gołąbkach, mówi, że od rana go nie widział, ale że w ogóle dziś ekipa jakaś szczuplejsza. Więc no może już wrócił do domku, a może po prostu gdzieś sobie tutaj hasa z częścią statka. No, ważne, żeby był zdrowy, bezpieczny i dotarł do domku.